Cześć, witajcie DetailingowyDziadzia.
Ej, Dziadzia, nie wyluzowałeś się e, za bardzo.
Nie wiem.
Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie, patent na patencie to dziadzi orędzie. Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie, patent na patencie to dziadzi orędzie, ziom.
Cześć, witajcie DetailingowyDziadzia. Wosk, który dostałem, nie pamiętam gdzie. Słuchajcie, yy, słuchaj, dlatego nazwałem go No Name. Osoba, która wie, jak nazywa się ten wosk, która mi go dała, bardzo dziękuję. Podaj, nie wiem, czy w komentarzu nazwę tego wosku, gdziekolwiek. Yy, w opisie na pewno jest tam kontakt do mnie, ewentualnie mailem. Zielonkawy, przyjemnie pachnący zielonym jabłuszkiem. Tak, zielone jabłuszko. I tłuścioch. No może być fajnie. I jest go bardzo dużo. No nic. Zakładam GoPro. Będzie to siedzieć na tym panelu. Yy, wiadomo, co jest pod spodem. Standardowo. Pasta od szwagra. Zakładam GoPro, stary dobry Meguiar's i lecimy z tematem. Latareczkę wyłączymy. Biorę wosk. Tak to wygląda, słuchaj. Fajnie, nie? Padzik. Pobór. O, o, panie. No, najwyższy level. Tak czułem, że jest. <laughs> Słuchaj, aplikacja poezja. Naprawdę, bardzo fajna. Sobie całego tak namoczę, żeby... O, właśnie, i całością. Zajebisty. To już od razu jak go dotykałem, to wiedziałem, że będzie dobrze. Że jest taki mięciutki, tłuściutki i idzie to bajecznie. Mm-hmm, tak, tutaj, tutaj wskoczy za tydzień. O, panie, będziesz pod wrażeniem tego produktu. Słuchaj, no... A, wezmę sobie, włączę latarkę jednak. O, żeby, żebyś ty też mógł widzieć. O, właśnie, tutaj czy wosk siedzi, czy nie. Fajnie, bo on tak, wiesz co, widać, że wystarczy go dać mało, tak zachowuje się jak woski z wyższej półeczki, że taki tylko sznyt zostaje, co dobrze o nim świadczy. Zobaczymy, czy też tak będzie z docieraniem. Bo może już tak cudownie nie będzie, zobaczymy. I lecę do samego końca. No nie, no aplikacja jest banalna, słuchaj, to jest po prostu mistrzostwo, naprawdę. Banał. Naprawdę banał. Mm-hmm. Okej, tu byłem, tu byłem, tu delikatnie. Tutaj nic nie widzisz i dobrze, bo masz nie widzieć.
Okej. Tak. Aparat stoi. Szyba brudna. Wszystko w temacie. Półtora detailera, kurde. Okej. Słuchaj, no co, no, no. Banalnie to wyszło. Znaczy banalnie to wyszło. Zajebiście to wyszło. Yy, sprawdzę teraz, test palucha zrobię. Yy, słuchaj już. Tak mi pokazuje. Naprawdę. Że już. Już. Można powiedzieć, zobacz, wysechł. Zaraz ci to zobrazuję tutaj. O, zobacz. Już. Ale zajebiście. Super. Nie wiem, niech się ta osoba do mnie odezwie, bo naprawdę jestem bardzo miło zaskoczony. Tak, zachowuje się jak wosk z wyższej półeczki. I zapach, i aplikacja, docieranko. Zobacz, przejechałem zerdą i, i już. I połysk też zajebisty. Super. Nie pojechałem po lampie. Zaraz to popełnię. Słyszysz, jak pada? Słuchaj, niekończąca się historia z aplikacją. Ten wosk tak naprawdę przy tej ilości to jest masakra. Kurczę, będę go miał do końca życia. Jak większość wosków, bo człowiek nie jest w stanie to wszystko wywoskować. Czasu nie ma. Słuchaj, rewelacja. No coś pięknego. Aplikacja docieranko. Czuję, że mógłbym sobie całe auto wysmarować i bez problemu bym go dotarł. Naprawdę, tak się zach- zachowuje się jak woski z wysokiej półeczki. Proszę, idę teraz tutaj dotrę. Fantastycznie. Mm-hmm. Fibra się w ogóle nie zmęczyła. Nawet troszeczkę. Okej. Bardzo ładnie. Ale jutro jak wyjadę furmaneczką pod siłkę, ale zrobię furorę w końcu, każdy panel będzie nasmalcowany. Włącznie z powłokami i z powłoką na tym, na karboniku. Yy, słuchaj, no, co ci mogę powiedzieć? Tu nawet stopera nie musiałem odpalać. Bez smug, bez niczego. Poślizg. Rewelacja. Odrywamy tasiemkę. I co my tu mamy? No i teraz widzimy od razu jakość wosku. Tu jest tak, tak jak mówiłem, bo tutaj leży ten wosk, co był tydzień temu i on jest taki bliżej mu właśnie do przyciemnienia. O. A tu mamy szkło totalne. Tu jest tak trochę sztucznie. Tu tak, tak sztucznie. O ja. No inna liga. Dobra, dotrę go tutaj, żeby mnie to nie wkurzało. Inna liga, naprawdę.
Tu nie było źle, docieranie ok, ale tu dziesięć na dziesięć. Zajebiście, naprawdę. Coś pięknego, super. Jestem bardzo miło zaskoczony. Chciałbym poznać nazwę tego wosku, o ile w ogóle wyszedł do sprzedaży. <laughs> No rewelacja, słuchaj, no rewelacja. Połysk. No siedzi to, naprawdę to siedzi. Jeszcze dorzucimy, dorzucimy mu. O panie, o kurde. Dobra, wskakuję przed aparat. Nie wiem, co powiedzieć. Coś pięknego. Brakuje mi tylko nazwy do tego cuda. Także do osoby, która mi go dała, poproszę, odezwij się. Obłędnie pachnie, obłędnie się aplikuje i obłędnie się dociera. Dla mnie w skali jeden do dziesięciu, dziesięć na dziesięć. I docieranie, i e, aplikacja, i połysk. Naprawdę. I połysk jest fenomenalny. Tu było widać, że jest taki przygoszony ten, taki sztuczny troszeczkę ten połysk, tak przyciemnienie. Tu szkliście. Ha, poślizg. Tu jest tak średnio, a tu od razu wskakujemy. Rewelacja, naprawdę. A, jeszcze na lampie miałem dotrzeć. Zapomniałem. No właśnie, siedzisz? Siedzisz. No i to samo. <laughs> No i to jest chyba zaraz po tym hydrophobic Coat Ceramic Wax. Kolejny wosk, który na tym aucie, przy tej aplikacji wszystkich wosków, który jest zajebisty. Tak naprawdę to nie wiem, który bym wybrał. Możliwe, że chyba ten. Ze względu na to, że aplikujesz, docierasz, znikasz. I masz mega szklisty połysk. Naprawdę szklisty. Dobra, słuchaj. Zajebista sprawa. Jeszcze raz dziękuję za wosk. Proszę, odezwij się do mnie. Teraz tak, jeżeli chodzi o aplikację i docieranie, mówiłem, to jest najwyższy level. Połysk również dla mnie jest fenomenalny. W dalszej części filmu będę chciał Ci pokazać oczywiście uderzenie, jak się uda, ale to nie dzisiaj, bo już zauważyłem, że pada. Chociaż teraz to jest taka tak zwana złota godzina, gdzie wieczorkiem to słońce nie wali tak ostro, jest tak, no, pięknie by to usiadło. Ale nic, jutro rano, jak wstanę przed siłownią, będę chciał go właśnie całego przelecieć, pokazać każdy panel oddzielnie, włącznie z tym, a w propozycji filmu oczywiście pojawi Ci się kropling i test trwałości tego skurczybyka. No siedzi to, naprawdę siedzi to zajebiście. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!
Ej, dziadzia, nie wyluzowałeś się e, za bardzo.
Nie wiem.
Dziadzia jest, dziadzia był, dziadzia będzie, dziadzia tu, dziadzia tam, dziadzia wszędzie, dziadzia gra, dziadzia ma, dziadzia wszędzie, patent na patencie to.